Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj przedstawię króciutki filmik o pilarce łańcuchowej firmy NAC, którą zakupiłem w jednej z sieciówek. Wiele osób zastanawia się, czy kupić tańszego Chińczyka, czy może droższą markową piłę. Mam nadzieję, że ten film pomoże Państwu w wyborze. Zapraszam. Mamy do wyboru kilka modeli. Ten akurat to jest model CST45, cokolwiek to oznacza. Być może to, że 45 to jest pojemność. Silnik oczywiście dwusuw, 2,45 konia mechanicznego. Pilarka jest dosyć ciężka, 6,1 kg. Po otworzeniu pudełka mamy tutaj kartę gwarancyjną, łańcuch 16 cali, 66 zębów. Dla prowadnicy oczywiście 16 cali, długości 40 cm. Futerał z kluczami. Klucz, widzę, jest raczej porządny, nie taki jak dołączany do na przykład kos spalinowych tej firmy, który gnie się pod byle jakim naciskiem. Że tutaj widać, że jest lepiej wykonany. Kluczyk, śrubokręt i coś jeszcze się tam kryje. Proszę Państwa, pilnik. Szkoda, że nie ma do niego uchwytu. Ok. Ale pilnik jest. Pilnik nie jest oznaczony, jaki to ma rozmiar. Sądzę, że to jest średnica 4 mm, ale z pewnością dopasowany do tego łańcucha. Kły, dwie śruby na klucz imbus. Osłona prowadnicy, prowadnica firmy NAC w środku. Tak jak wcześniej wspomniałem, 40 cm, czyli 16. Zbiorniczek do mieszanki.
Z opisem, że najpierw wlewamy benzynę, później dolewamy oleju. Mieszaneczka 2, 25 do 1 lub 40 do 1. Ok. Co jeszcze mamy? Oczywiście samą już sobie pilarkę. Tak się przedstawia pilarka. Jakby ktoś zapomniał, jakie ma narzędzie, to tu jest napisane, że jest to łańcuchowa pilarka spalinowa. Jest symbol, informacje oczywiście wszystkie wymagane, żeby nie dotykać. Stosować mieszankę, informacja pewnie na dotarciu przez pierwsze 10 godzin 1 do 25, czyli to jest 2 setki na 5 litrów i 1 do 40 w późniejszym czasie. Myślę, że na pierwszy raz tą mieszankę można zrobić nawet więcej niż 1 do 25, żeby jej nie zatrzeć, na pewno stosować dobry olej. Chociaż z tymi olejami to jest tak, jeżeli spełniają normy, to wszystkie powinny być ok. Nie trzeba tutaj stosować jakiegoś oleju high-endowego, czy jak to się mówi, wysokomarkowego. Myślę, że chiński silnik spokojnie sobie poradzi z tańszymi olejami do mieszanek. Jak widzimy, po wyjęciu z pudełeczka od razu te naklejki wszystkie się tutaj odchodzą. Śmieszna rzecz, naklejka, a pod naklejką również są opisy. Także jakby ktoś nie mógł już tej naklejki pominąć, musi być opisane po polsku. Ok. Przycisk góra-dół, który generalnie nie jest w pionie, tylko tak troszeczkę pod kątem, no ale coś tam działa. Naklejeczka kolejna, która podejrzewam po paru minutach pracy gdzieś tam odejdzie, jak się to wszystko obudowa nagrzeje. To już jest regulacja gaźnika. O, tak to wygląda. Zaraz ją tutaj złożymy, nalejemy mieszanki i zobaczymy, jak to chodzi.
Tak wygląda pilarka po zdjęciu obudowy wraz z dźwignią hamulca. Silnik na patencie. Regulacja ilości oleju do smarowania łańcucha. Zobaczymy, jak się to będzie sprawdzać. Ponieważ zaczęło padać, musieliśmy się przenieść do warsztatu. Ale mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj będę mógł zaprezentować Wam, jak ta pilarka chodzi. Po zdjęciu obudowy oczywiście trzeba zamontować kły, które idą w to miejsce. I oczywiście trzeba to zrobić przed założeniem prowadnicy i łańcucha. No dobrze, panie i panowie, piła jest zatankowana, olej jest wlany do zbiornika na olej do smarowania łańcucha. Zobaczymy, spróbujemy ją odpalić, za którym razem zaskoczy. Włączamy zapłon, jedynka, wyciągamy ssanie. Ta dźwigienka nie powraca samoistnie, pewnie trzeba ją będzie wcisnąć. Zobaczymy. Chodzi głośno. Jak widzieliście, piła chodzi dosyć głośno. Musiałem ją na chwilę wyłączyć, żebyście cokolwiek usłyszeli, co chciałem Wam powiedzieć. Odpaliła za szóstym czy siódmym razem za pociągnięcie za starter. Linka jest bardzo krótka, w związku z tym należy uważać, żeby ktoś w ferworze walki jej nie wyrwał. Wydaje mi się, że ma troszeczkę za wysokie obroty na wolne obroty, więc tutaj trzeba będzie na pewno ją wyregulować. Zauważyłem też, że kapie olej do smarowania prowadnicy. Muszę to sprawdzić, czy to jest kwestia regulacji, że za dużo tego oleju na dzień dobry jest podawane i on gdzieś tam skądś skapuje, czy jest to wina tej pompki podającej olej. Co do mocy, no na chwilę obecną nie jestem w stanie Wam tego pokazać, ponieważ tak jak mówiłem, pada i nie mam tutaj przygotowanego drewna, ale na pewno zobaczycie to w kolejnym filmiku. Pozdrawiam.